Bardzo dużą zaletą naszego mieszkania jest to, że tak około 200-300 metrów od budynku jest przystanek, z którego możemy dojechać między innymi do Lecco, czyli do naszej miejscowości powiatowej. Uważam, że jest to super ważne, jest to super zaleta i nawet jeżeli wy jeździcie samochodem, jeżeli jesteście kierowcami i nie planujecie w ogóle korzystać z autobusu, to nie bądźcie egoistami. Pomyślcie o tym, że no zapewne z mieszkania nawet takiego wakacyjnego nie tylko wy sami będziecie korzystać, ale też być może wasi znajomi, wasza rodzina. Pomyślcie o osobach starszych, o nastolatkach, którzy nie mają własnych samochodów, nie będą jeździć po Włoszech, więc <laughs> ja się cieszę, że mamy tu autobus, chociaż jeżdżę tu samochodem, chociaż mam dostęp do samochodu tutaj, to czasami po prostu dla przyjemności, dla wygody korzystam też z autobusów. Jakby jeszcze tu był pociąg, to już w ogóle idealnie, no ale tego niestety nie ma.